Zerwałem z moją dziewczyną, kiedy jej ojciec zmarł z mojego powodu. Byłem z tą dziewczyną, Amy, około osiem miesięcy. Była fajna, dobrze się bawiliśmy razem, ale nie byłem tak naprawdę zakochany po uszy czy coś w tym stylu. Ale jej ojciec, totalny koszmar. Ten facet nienawidził mnie od pierwszego dnia. Nazwał mnie przegranym. Powiedział, że nie jestem wystarczająco dobry dla jego córki. Cała ta historia. Za każdym razem, gdy przechodziłem, rzucał te pasywno-agresywne komentarze na temat mojej pracy, mojego samochodu, moich ubrań. Amy tylko przewróciła oczami i powiedziała: zignoruj go. Ale powoli robiło się to naprawdę stare. Najgorsze było to, że robił to coś, gdzie zapominał mojego imienia i zwracał się do mnie jakimś przypadkowym imieniem, jak Brad, Steve czy cokolwiek innego. Powiedziałam mu chyba dwadzieścia razy, że mam na imię Ryan, a on i tak: hej Chuck, jak idzie w pizzerii z dostawą do domu? Nawiasem mówiąc, pracowałem w MediaMarkt. W każdym razie zbliżały się urodziny Amy i naprawdę chciała tego drogiego naszyjnika z Tiffany's, który kosztował około osiemset euro. Byłem spłukany, ale pomyślałem, że jeśli zrobię coś miłego, jej ojciec może da mi spokój. Więc wziąłem dwie zmiany nadliczbowe i kupiłem to coś. W dniu jej przyjęcia przybyłem z prezentem, a jej ojciec otworzył drzwi. Zobaczył torbę Tiffany's i powiedział: no, no, patrzcie, kto obrabował bank, klasyczny on. Ale wtedy Amy je otworzyła i jej twarz po prostu zajaśniała. Nawet jej matka była pod wrażeniem. Ale jej ojciec tylko chrząknął i odszedł. Później tego wieczoru wszyscy siedzieliśmy razem po kolacji, a jej ojciec zaczął opowiadać historię, jak poznał matkę Amy. Prawdziwie romantyczne rzeczy o tym, jak oszczędzał miesiącami, żeby kupić jej pierścionek. Wtedy spojrzał na mnie prosto w oczy i powiedział: niektórzy ludzie nie rozumieją wartości ciężkiej pracy i poświęceń. Inni po prostu rzucają pieniędzmi na prawo i lewo, jakby rosły na drzewach. Wybuchłem, całkowicie straciłem kontrolę. Wstałem i powiedziałem mu dokładnie, co myślę o jego nastawieniu i ciągłym braku szacunku. Nazwał go zgorzkniałym starcem, który nie mógł pogodzić się z tym, że jego córka dorosła. Powiedział, że gdyby spędzał mniej czasu na byciu dla mnie dupkiem, a więcej na byciu przyzwoitym człowiekiem, ludzie może rzeczywiście chcieliby być w jego pobliżu. Matka Amy złapała oddech. Amy tylko wpatrywała się w niego, a jej ojciec, którego twarz zrobiła się szkarłatna, zaczął chwytać się za pierś. Najpierw myślałem, że jest dramatyczny, ale potem się załamał. Zawał serca prosto tam na podłodze w salonie. Przyjechała karetka. Zabrali go do szpitala, a trzy godziny później zmarł. Masywne zdarzenie sercowe, powiedzieli. Stres po naszej kłótni prawdopodobnie to wywołał, ale lekarz powiedział, że i tak miał ciężkie zaparcia. Wcześniej czy później by się to wydarzyło, ale Amy nie widziała tego w ten sposób. Obwiniła mnie w całości. Powiedziała, że zabiłem jej ojca moją wściekłością. Jej matka nie chciała nawet na mnie spojrzeć na pogrzebie. Brat Amy rzeczywiście groził mi, że mnie pobije, jeśli się tam pokaże. Próbowałem przeprosić. Próbowałem wytłumaczyć, że nigdy nie chciałem, żeby coś takiego się stało, ale Amy była skończona. Rzuciła mi łańcuch w głowę i powiedziała, żebym nigdy więcej się z nią nie kontaktował. Powiedziała, że za każdym razem, gdy na mnie spojrzy, przypomni sobie, jak widziała umierającego ojca z powodu mojego dużego języka.